Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. I ten odcinek zaczynamy walką o dziwo, ze złym lamentem, a wydaje mi się, że tego przeciwnika nie byliśmy jeszcze w... E, nie mieliśmy jeszcze okazji widzieć. No cóż, zły lament wygląda praktycznie tak samo jak zwykły nietoperz, który... które widzieliśmy, jak zwykłe nietoperze, które widzieliśmy chyba nawet w pierwszej lokacji w grze. Oczywiście ma on znacznie więcej punktów życia, wytrzymałości, ataku, et cetera, et cetera, ale... Pff, czy ja wiem? Jest to zwykły przeciwnik. Nie wyróżnia się on niczym wyjątkowym, atakuje, założę się, że może nas sparaliżować w jakiś sposób, używając swoich fal ultra, ultrasonicznych, jak to większość nietoperzy w tego typu grach, ewentualnie potworów nie, nietoperzopodobnych. Szczur mocny zachowuje się właściwie tak jak zwykły szczur. Bardzo, ale to bardzo lubi się bronić i przez to jest trochę ciężko go e, zlikwidować, ale nie stanowi za dużego wyzwania, ponieważ naprawdę rzadko nas atakuje. Przed dojściem do tego miasta uleczmy się. A właściwie nie jest to miasto, a Port Kalay. Niesamowite! Więc to jest ocean, o którym mówił Kraden? Piękny! Ojejku, Karagol, a tak blisko, jedno tylko A. <laughs> Ej, miś Kolargol. Prawdziwy ocean jest całkowicie otwarty, bez żadnych granic. Bo jest to ogromny zbiornik wody. Gareth naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać. Wygląda tak samo jak morze. Woda po horyzont. Naprawdę nie do końca tego, nie do końca rozumiem tą obsesję dotyczącą oceanu u niektórych ludzi. Naprawdę ocean wygląda jak morze. Byłem nad morzem. Fuch, woda po horyzont. Wątpię, aby ocean się specjalnie od morza różnił pod tym względem. Ale dla wszystkich tych niedowiarków, którzy siedzą teraz przed monitorami i zastanawiają się, czy to aby na pewno jest morze. Proszę bardzo. Uźt. I wcale nie, ojejku, ale poleciałem. Tak, to jest morze, moi drodzy. E, jednak inaczej się steruje klawiaturą niż, kurs niż kursorem myszki. Widzicie? Morze i to wcale nie aż takie duże, porównując chociażby do, e, do pustyni Lamakan, która jest przeogromna. Niemalże dwa razy większa niż, e, niż morze Karagol. Śmieszna nazwa, doprawdy. Jednak nie jest to coś, co powinniś, o czym powinniśmy teraz dyskutować. Zobaczmy, co do zaoferowania ma nam sobą Port Kalay. Owszem, mój drogi przybyszu. I wciąż nie jestem do końca pewien, gdzie znajduje się ten jedwabny szlak. Hmm.
Czy został on zamknięty, czy może po prostu coś mi się pomerdało? Nie jestem pewien. Być może to jest jedwabny szlak. Nie byłoby wykluczone, wygląda jak szlak, zdecydowanie. Mniejsza jednak z tym. W porcie, w, do, w dokach Kalay, <laughs> doki port, co za różnica. A w dokach Kalay znajduje się jedna bardzo interesująca rzecz, która może przykuć waszą uwagę, a mianowicie dżin ziemi. Dostęp do tego dżina jest jednak w tej chwili odgrodzony tą, e, tą kupą ziemi, tym zwałem skalnym ziemnym i nie jesteśmy w stanie w tej chwili do niego dojść. Ta sytuacja nie ulegnie zmianie jeszcze przez jakiś czas, ale nie bójcie się, będziemy mogli do niego spokojnie, na spokojnie wrócić i go wziąć. Nie jest wcale wykluczone, że możemy go, że możemy się do niego dostać już teraz, ale sposób ten jest mi nieznany. Jeżeli istnieje, naprawdę nie orientuję się, jaki on może być. Wiem tylko, że później możemy tutaj wrócić i parę rzeczy się zmieni. A, doprawdy, ile może kosztować bilet na statek? Z dwadzieścia sztuk złota? Chociaż, pff, nie no. Tutaj hotele liczą, liczą sobie osiemdziesiąt, więc bilet na statek mm, ze sto dwadzieścia. Owszem, moja droga. Uuu, wow! Drogo jak diabli. A nic dziwnego. sześćset sztuk złota za cztery osoby. To jest to zdzierstwo. Statek zastępczy? Doprawdy nie orientuję się, o czym mówią ci ludzie. Większość z nich będzie, e, będzie mówiła o tym, że nie są w stanie wejść na statek, ponieważ bilety są za drogie. I rozumiem ich, naprawdę świetnie ich rozumiem. Ta kobieta na przykład prosi nas o przekazanie wiadomości swojej córce o tym, że nie może do niej dopłynąć, co jest smutne. No niestety, dlaczego tak zdzierają za bilety? Dowiemy się troszeczkę później. Póki co jednak naprawdę nie ma innej możliwości, jak tylko zacisnąć zęby, zacisnąć pasa również i zapłacić te sześćset, chciałem już powiedzieć sześć tysięcy, no to byłaby lekka przesada, te sześćset sztuk złota za bilety dla całej naszej czwórki. Ponieważ jedwabny szlak jest w tej chwili zamknięty, właśnie wiem, gdzie jest jedwabny szlak. Jedwabny szlak to jest... jest dokładnie tutaj. Przynajmniej wydaje mi się, że to jest jedwabny szlak. Pamiętacie, mówiłem wam, że miejsce to jest zupełnie odgrodzone i nie możemy tutaj nic zrobić póki co. Później się to, później powinno to ulec zmianie, na razie jednak popłyniemy sobie statkiem. Po raz pierwszy w tej grze, moi drodzy. Po raz pierwszy w tej grze.
I będzie to nie byle jaka podróż. Zaręczam. Jak również chciałbym przeprosić za to, że przez bity tydzień nie było żadnych odcinków, ale no cóż, zapadłem na bardzo przykrą i obawiam się nieuleczalną chorobę, a mianowicie na potwornego lenia. I nie byłem w stanie przez nią nagrać żadnego odcinka z serii Zagrajmy w Golden Sun. Tak się czasami po prostu w życiu zdarza. Ah, ta melodia. Moi drodzy, gra Golden Sun ogólnie pełna jest momentów, w których chciałoby się wręcz rzec: ach, ta melodia, ponieważ Golden Sun sam w sobie jest pełen, ach, tych melodii. Bilety na statek są drogie, ponieważ morze jest niebezpieczne i trzeba było nająć ludzi, którzy obronią biedny statek i biednych wioślarzy przed potworami czyhającymi w tych niezbadanych głębinach. I tak, jest to kolejna cutscenka, która będzie ciągnąć się godzinami, ale cóż pomóc, cóż możemy zrobić? Tak, będę pił, czemu nie, zaschło mi w gardle. Jeśli ich cała banda pojawi się podczas podróży, to samemu nie dam rady. Tak, wioślarze nie są wojownikami, więc... Dokładnie. Ten oto człowiek w białym kucyku jest kapitanem tego statku. I twierdzi on, że... Um, Okej. Czy może ktoś mi powiedzieć dlaczego? Być może przegapiłem jakiś bardzo istotny moment w tej rozmowie, ale... Hmm. W porządku. No w takim... W takim razie... Załoga nie chce wypływać teraz, pomimo tego, pomimo a, słów kapitana, ponieważ uważa, że podróż w tej konkretnej chwili będzie niebezpieczna. Kapitan jest jednak pewny siebie, albowiem ma swój magiczny amulet. Mhm. Naszą kotwicą szczęścia, tak? Albo jest magiczny, albo niezwykle przesądnego kapitana mamy. Mam nadzieję, że to pierwsze. Um, tak, tak z reguły właśnie wyglądają morza. Okej, bzdura. Na morzach są fale, jak najbardziej. Ach, zresztą co ja tam się znam. Huhu! Oczywiście możemy porozmawiać ze wszystkimi pasażerami, jednak ja nie będę tego robił, ponieważ na to może zejść naprawdę sporo czasu. A tutaj naprawdę będzie mnóstwo scenek. Nic nie zrobiłem!
Jasne, wierzę ci. Drugi majtku. Czy jaka tam jest twoja pozycja? Naprawdę nie mam bladego pojęcia. Jest, wiedziałem, że coś tu się znajduje. Orzech, oczywiście. Wygrzebujemy zapasy spod nosa samego kapitana. Niektóre statki przepełnione są po brzegi jabłkami, ten ma w wazoniku orzechy. Czemu nie? I niestety nie możemy pokierować statkiem, ale... Okej. Wyjaśnij mi ktoś, dlaczego to licha ster znajduje się pod pokładem, skąd nie można nic zobaczyć, zważywszy na to, że nie ma tutaj również żadnych okien? No sprytnym posunięciem bym tego nie nazwał. Ej, statki w Golden Sun. Czyżby... Czy jednak te białe rzeczy to są okna? Zawsze mi się wydawało, że to są po prostu białe ściany, ale... Ach, kto to wie. Zejdźmy pod pokład i zobaczmy, co tam się dzieje. No widzicie? Jabłka. Mówiłem, każdy szanujący się statek musi być wypakowany, zapakowany, przepraszam, po brzegi jabłkami. I medalami fartu, które zdecydowanie przydadzą nam się już niedługo, moi drodzy. Już niedługo i chcę jabłko. Są tu jabłka, całe mnóstwo jabłek, chcę jedno, to zielone, będzie smaczne. Niam, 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 niam. Sprawdźmy w takim razie tą kajutę, albowiem wydaje mi się ona być kajutą. A oto są najemnicy, którzy mają bronić statku. Za chwilę, mój drogi, za chwilę. Och, ludzie. A... Ouranos. To jest naprawdę ciekawe, ponieważ... Mm, co? <laughs> Okej, łapię. Rozważają, dlaczego, dlaczego do licha Ouranos boi się wody. Bo, czy ja wiem, boi się wody. Tadam, koniec. I widzicie, tutaj również mamy białe ściany. Nie wydaje mi się, by było to okno. No, zważywszy na to, że ta kajuta znajduje się już pod pokładem. Zdecydowanie. No i wybaczcie, tamta kajuta kapitańska nie znajdowała się pod pokładem, tylko pod dachem. Była zadaszona i tyle. O, przepraszam, o czym oni mówili? Pewnie o czymś istotnym, ale... Mniejsza z tym. Coś o odpłynięciu, jestem tego pewien.
Hmm. Tak, jest to niezwykle interesująca konwersacja toczona pomiędzy tymi dwoma braćmi. Nie wiem, być może są oni po prostu przyjaciółmi, ale ich uderzające podobieństwo wydaje mi się być czymś więcej niż tylko dziełem przypadku. O Uranosie... Uuu, witaj. Mm, nie, wszystko ze mną w porządku, ale dziękuję. A tutaj, jeszcze głębiej pod pokładem znajdują się identyczni wioślarze. Więcej ich matka nie miała. Oczywiście, jeżeli by was to interesowało. O Uranosie! Oczywiście możemy, musimy pójść za nimi do kajuty kapitana, ponieważ stwierdzili, że tam właśnie będą się znajdować. Weź mi się... Pff. Czy mógłbyś? Owszem. No, albo się nie przesuwaj, słyszę wszystko stąd. Nie możemy wypływać na niebezpieczne morze! Jak to co to było? Mamy to gdzieś, ojejku! Co to w ogóle za wytłumaczenie? Nie możemy wypływać na niebezpieczne morze. Jesteś na statku. Tak czy siak miałeś zamiar wypływać na niebezpieczne morze. No to świetnie. Więc po co ta złowieszcza muzyka, jeśli mogę pytać, jeśli mogę spytać? No to jasnej, ciasnej. Owszem. Chociaż nie ma na nim fal, podobno, więc... Dobra, nie łapię zupełnie. Nie łapię absolutnie zupełnie. Zacumowali statek, sprzedają bilety, a teraz tłumaczą się, że nie wypłyną, ponieważ na morzu pojawiły się potwory ile? Miesiąc temu? O, ludzie! Jak słowo wydaje, wydaje mi się, że przynajmniej zgaduję, że minął... No, nie, nie gadaj. Zgaduję, że minął jakiś miesiąc od czasu, kiedy... Od czasu erupcji na górze Alef, ale... Teraz zauważyliście, że morze jest niebezpieczne, tak? A, tak. Później będzie... Później będzie malutka scenka dotycząca Ouranosa. Hej, Ouranos, myślałem... Musimy dostać się do kolosu. Nie, koloso, pardon. Jeśli się spóźnimy, to moje wąsy mogą tego nie wytrzymać. Te wąsy, które sprytnie omijają przestrzeń nad moją górną wargą. Dokładnie te, mój drogi bracie, przyjacielu. Ukośnik. Pomiędzy. Wstaw. Gdzieś tam. Slash. Backslash. Ultra slash. Ładzia!
Razem z waszą pomocą statek powinien dopłynąć bez problemu. Jeśli wskoczycie za burtę i będziecie pchać. Czemu nie? Nie. No właśnie dlatego. Potrzebujemy jeszcze kogoś, kto ochroni wioślarzy. Ci dwaj są niekompetentni. Co za banda cymbałów. Naprawdę nie rozumiem, jak można nie pomyśleć o czymś takim wcześniej. Mm, jakich wojowników? Ja nie widziałem nikogo. Bylibyśmy niepokonani. Dobrze, to jest najbardziej optymistyczny kapitan, jakiego w życiu widziałem. A widziałem w życiu, nie wiem, trzech. Myślałem, że nosisz ją przy sobie. O, spójrzcie, mój najcenniejszy amulet. Zostawię go tu po prostu na szafce. Hura. Jasny gwint. Och, to co z tym, co z tą starą błyskotką? Ach, ten dialog. Ach, ta muzyka, której teraz nie ma. Och, to! Co do licha tu się w ogóle dzieje? Na te i inne pytania poznamy odpowiedź dopiero w następnych odcinkach z serii Zagrajmy w Golden Sun. Do tego czasu jednak trzymajcie się ciepło. Cześć!